Co się stało? Ty ten papier rozwróciłeś? Nie mów tak, tylko to teraz posprzątaj. I nie rób tego więcej.
To się nie liczyło. Nam, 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 nam.
Jak robi mama ej, ej, ej i daje? No dobra.
Ba, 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 ba.
Z takiej jednej chusteczki powstaje tak dużo części.
Rysiu na papa, Rysiu na cześć mówi papa, a na papa mówi papa. A dlaczego on nie mówi na cześć, cześć, na papa, papa? A dlaczego on nie mówi na cześć, pa,
I zresztą wszystko wszędzie.
a na papa cześć?
To wszędzie rozwrócimy chyba, nie, Rysiu? Podoba się Rysiowi? Ja nie mogę, jak on jest śmieszny. <laughs> A się ślini. Aż się ślini.
Rozwaliłem chusteczkę.
Powiemy tacie, żeby tatuś to posprzątał, Rysio, nie?
No właśnie.
Rysio, tak?
Rysiu, tak?
Rysio, tak?
Tak.
Tak, Rysio?
Tak. Tak.
No pewnie.